Para encontrar la primera Najpierw piłka, idź do szatni, los pasillos los Co robić? Łazienka. szala gimnastyczna. Co to? Kto tu jest? Proszę wypuśćcie mnie, boję się. Spokojnie, to tylko żart. Przestraszyłyście mnie. Co tu robicie? Wyjechałyście na wakacje. Powiedziałam mamie, że wolę wrócić do szkoły. Kochana, a ja zmyśliłam, że muszę powtórzyć egzamin. Za to Was uwielbiam. Jesteście najlepszymi przyjaciółkami na świecie. Dziękuję Wam. Nie zostawiłybyśmy się samej. Wolałyśmy wrócić i cierpieć razem z Tobą. Dziękuję. Egzaminy trwają od ósmej do siedemnastej Dzień dobry, co pani jest? Przestraszyłeś mnie Czekam na autobus z Elite Way School Nie wiedziałam, że jesteś uczniem tej szkoły Teraz jest tyle napadów Miguel Majra w tym mieście naprawdę jest niebezpiecznie. Skąd pochodzisz? Uprzedziliście, że trzeba tu uważać? Jestem z Monterrey. Rodzice mieszkali w Meksyku jakiś czas. My też. Pochodzimy z Guadalajary, ale kilka lat żyłyśmy w stolicy. Pewnie przywykłeś się do tego ruchu. Na pewno nie. Nie podoba nam się tu. Co z tobą? Jestem zmęczony. Z czym przyjechałeś? Autobusem. Ile trwała podróż? 12 godzin. Nic dziwnego, że padasz z nóg. Trochę. Jadłeś coś? Nie. Spokojnie, mamy dużo kanapek Starczy dla wszystkich My też coś przekąsimy Razem poczekamy na autobus Jest też coś do picia Zostańcie tu Pojadę sam To już niedaleko Nie jestem dzieckiem Nie musicie mnie odprowadzać Chciałabym poznać Twoich kolegów, zobaczyć pokój. Nie trzeba. I nie odwiedzajcie mnie w weekendy. Ja do Was przyjadę. Dla nas to żaden problem. Zostaw go. Już taki jest. Czuję się wyróżniony syn prostego rzeźnika będzie się uczył w najlepszej szkole w kraju. Zajdziesz o wiele dalej ode mnie. Tak, tato. Wystarczy, że będzie tak uczciwy i pracowity jak ty. Ale on chce być kimś. Powinien przejąć po tobie interes. Sklep przyniósł nam dużo pieniędzy. Przestańcie. Zaraz zaczniecie opowiadać, że byliśmy biedni i dzięki waszej pracy wzbogaciliśmy się. W porządku. Powodzenia. Masz wszystko?